Cześć, witam Was w Norwit.pl. Dzisiaj będziemy zajmować się pompami. Pompami zatapialnymi, szlamowymi. To są pompy, które są najbardziej popularne w naszym sklepie. Królem tych pomp jest niewątpliwie Wacker. Wacker Neuson model PST2 400. To jest pompa, którą znacie, pewnie wszyscy ją znają. Sprawdzona pompa ze sprawdzonej marki niemieckiej, która bardzo fajnie się sprzedaje i w wersji standardowej, i w wersji z pływakiem. Dodatkową alternatywą w naszym sklepie są pompy EVAK. To są profesjonalne pompy, które są naprawdę bardzo podobne pod względem jakości, nawet bym powiedział, że są lepsze niż Wacker. Czym się różnią? EVAK. Mamy tutaj pompę 400W, EVAK 400W. Różnica jest taka, że pompa Wackera ma 200 litrów na minutę wydajności, natomiast EVAK ma 240 litrów wydajności przy tej samej mocy. Obydwie mają tą samą wysokość podnoszenia, czyli 12 metrów, ale ta ma większą wydajność przy cenie niższej o około 20%. Dodatkowo EVAK występuje w wersji z przystawką do odsysania praktycznie do zera, czyli możecie ją stosować do zalanych piwnic, do zalanych garaży, studni, do odpompowywania wody z basenów. W Wackerze do tego jest potrzebna taka przystawka, która kosztuje kilka stówek. Zakładacie ją zamiast tego kosza, ściąga się te trzy śruby, zakładacie tą przystawkę i mamy pompę do odsysania z zalanych pomieszczeń. Kolejną pompą z Ewaka, którą chciałem Wam pokazać, to jest pompa 750W. Pompa EVAK 750 W o wydajności 375 litrów na minutę. Także dwucalowa, czyli mamy wszystkie pompy dwucalowe, natomiast o niesamowitej wydajności i większej mocy przy jednofazowym silniku. I ta pompa kosztuje praktycznie tyle samo, co ten Wacker. Co dostajecie, kupując te pompy? Jeśli kupujecie u nas Wackera, dostajecie pompę standardowo zamontowaną złączką strażacką. Dodatkowo jest złączka do zamocowania węża na jakichś, powiedzmy, cybantach. Kupując Ewaka, standardowo złączki strażackiej nie ma, natomiast Norwit.pl daje Wam taką złączkę strażacką, więc też ją będziecie mieć. I w tym momencie macie pompę z łatwą możliwością przyłączenia węża. Każdą z tych pomp możecie zamówić także w wersji z pływakiem, czyli do odpompywania ze studni. Jak się Wam zbiera woda powyżej na przykład 50 cm, pompa się załącza, spada woda poniżej tego poziomu, pompa się wyłącza. Więc możecie zamówić sobie z pływakiem. Dostajecie do tego złączkę strażacką, możecie zamówić sobie płytę do odsysania, Lub zamówić sobie pompę z płytą do odsysania. Wszystkie mają roczną gwarancję, 12-miesięczną. Wszystkie są przeznaczone do pracy profesjonalnej i wszystkie te pompy mają jedną podstawową zaletę. Mają uszczelnienia w kąpieli olejowej. Co to daje? Daje to Wam możliwość pracy na sucho, czyli wrzucacie taką pompę na przykład do wykopu, woda w wykopie się kończy, pompa pracuje nadal i standardowe pompy po prostu zwyczajnie się zacierają, wyciera się uszczelnienie i przestają ciągnąć. Te pompy, nic się nie dzieje. Wrzucacie je, pracują na sucho, znowu naleje się Wam woda do wykopu podczas pracy, one to odsączą i możecie pracować nadal. Więc wszystkie te cztery pompy, które tutaj są na tym stole, wszystkie mają takie uszczelnienie i to jest naprawdę najważniejsza rzecz przy tych pompach i dlatego one się tak fajnie sprzedają. Więc pamiętajcie, pompy szlamowe w norwit.pl w najlepszych cenach, dostępne od ręki, 24 godziny są u Ciebie. Wszystkie są dostępne z darmową dostawą. Nic tylko zamawiać. Do następnego razu. Cześć.